Michelangelo Merisi, zwany Caravaggiem, to jeden z najbardziej nowatorskich artystów epoki baroku. Operował silnym kontrastem, część elementów obrazu skrywając w cieniu, inne ukazując w oślepiającym świetle. Za tym szła przenikliwa obserwacja ukazywanych postaci, zarówno ich psychiki, jak i fizyczności, oraz dążenie do naturalizmu. Styl dzieł Caravaggia wytyczył drogę dla nowego pokolenia malarzy. Wykształcił się nurt zwany caravaggianizmem. Wśród naśladowców Merisiego wymienić można między innymi Carlo Saraceniego, Valentina de Boulogne, Giuseppe de Ribera oraz Gerrita van Honthorsta. Niestety wkrótce po śmierci artysty jego twórczość została praktycznie zapomniana.
Wszystkie dzieła prezentowane na wystawie są własnością Fundacji Roberta Longhiego we Florencji. Roberto Longhi, wybitny włoski historyk sztuki, był jednym z pierwszych badaczy, którzy na początku dwudziestego wieku zauważyli przełomowe znaczenie twórczości Caravaggia na tle nowożytnego malarstwa europejskiego. Roberto Longhi nie tylko badał dzieła Caravaggia i jego naśladowców, ale również je zbierał. Ozdobą tej kolekcji jest obraz Chłopiec gryziony przez jaszczurkę Caravaggia, który także otwiera naszą wystawę. Wystawa Caravaggio i inni mistrzowie w Zamku Królewskim w Warszawie to pierwsza prezentacja kolekcji Longhiego w naszym kraju.
Serdecznie zapraszamy.